Monika Gering, witam Państwa w piątkowym wydaniu programu lokalnego, które rozpoczynamy od wydarzeń i od komunikatu, ponieważ już jutro, w sobotę piętnastego września w godzinach od siedemnastej do dziewiętnastej czekają na Państwa utrudnienia na odcinku od placu Jana Pawła drugiego do ulicy Parzęczewskiej. Spowodowane jest to powiatowym marszem w obronie telewizji Trwam i wolnych mediów. Szczegóły przedstawi Państwu Beata Piechota.
Wszelkiego rodzaju przemarsze czy manifestacje z reguły niepokoją mieszkańców Zgierza, zarówno kierowców, jak i pieszych. Sobotni marsz w obronie telewizji Trwam przebiegał będzie strategicznymi dla naszego miasta ulicami, począwszy od placu Jana Pawła drugiego przez ulicę Łęczycką, Piotra Skargi i Parzęczewską.
W pobliżu tych, tego miejsca przemarszu jest bardzo dużo ulic, którymi można objechać.
Większych problemów z komunikacją na drogach więc być nie powinno.
Te ugrupowania z informacji, które posiadam, z, będą już poruszały się jednym pasem ruchu, są, będą nadzorowane skrzyżowania przez policjantów oraz Straż Miejską, także myślę, że tam wielkich utrudnień w ruchu drogowym nie będzie.
Istotną kwestią są także rozkłady jazdy autobusów komunikacji miejskiej, które na czas popołudniowego marszu nie zmienią się, jednak podróżujący autobusami powinni być wyrozumiali.
Raczej nie przewidujemy opóźnienia autobusów, ewentualnie jakieś jedno-dwuminutowe spóźnienia mogą się zdarzyć, aczkolwiek organizatorzy zapewnili, że będą starali się uniknąć takiej sytuacji.
Mieszkańcy więc nie mają się czego obawiać, nie powinni mieć problemów z dotarciem do celu.
A do tematu powiatowego marszu jeszcze powrócimy, ponieważ dziś moim i Państwa gościem tuż po wydarzeniach będzie Marek Matuszewski, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. I przechodzimy do kolejnego tematu. Dziurawe chodniki, pourywane kosze na śmieci czy brak przystanku autobusowego. Zanim wybierzemy się w tych sprawach do prezydenta czy na sesję Rady Miasta, zainteresujmy sprawą Rady Osiedla, na którym mieszkamy. Właśnie dla reprezentowania interesów mieszkańców zostały one powołane.
W Zgierzu istnieje jedenaście rad osiedlowych, wszystkie powinny wsłuchiwać się w potrzeby mieszkańców, pośredniczyć między nimi a Urzędem Miasta.
Jako Rada Osiedla jesteśmy blisko mieszkańców i, i nikt nie ma tak nawet czasu, żeby chodzić tam różne sprawy załatwiać, a my jesteśmy blisko i pomagamy w tych wszystkich sprawach, które nam, które mieszkańcy nam zgłaszają.
Jakie sprawy są najczęściej załatwiane?
Ulice, chodniki, pilnowanie porządku, zalesianie, zadrzewianie. Tudzież organizujemy również tak, takie wspólne imprezy dla, dla mieszkańców.
Jednak wielu mieszkańców nie wie, kto reprezentuje ich w osiedlowych radach.
Już prawie czterdzieści lat tutaj na osiedlu i, i nie ukrywam, że nawet nie znam, nie znam tych osób.
Nie, nie, nie wiem, skąd się biorą.
Jeżeli bym przeczytał w klatce schodowej, <laughs> to myślę, że nazwiska bym skojarzył, aczkolwiek tak nie.
Pytanie, czy jest to przejaw słabości rad, a może efekty pracy są ważniejsze niż eksponowanie własnych nazwisk. Gorzej, gdy nie ma efektów. Niechętni radom wskazują na niską reprezentatywność i wciąż powtarzające się przez szereg kadencji te same nazwiska. Zdarzyło się w przeszłości, tu konkretny przykład z osiedla sześćset pięćdziesięciolecia, że na piętnaście tysięcy uprawnionych do głosowania w wyborach do Rady Osiedla do urn przyszło niewiele ponad sto osób, czyli nawet nie jeden procent uprawnionych. Niewielu chce też kandydować.
Było piętnaście szesnaście osób i dlatego się wy-, wybory odbyły, bo gdyby było piętnaście, to by nie było wyborów. Mało się ludzi zgłasza.
Zwolennicy podkreślają, że rady są miejscem pracy społeczników, często osób starszych, dysponujących i doświadczeniem, i odpowiednią ilością wolnego czasu. Dla młodych radnych osiedlowych, jeśli już się pojawią, to z kolei pierwszy stopień wtajemniczenia w świat polityki. Jeśli jednak myślą o zdobyciu szturmem budynku przy Wiejskiej, muszą nauczyć się, jak załatwiać problemy nierównych chodników.
Najpierw były problemy z remontem, później z dzierżawą, a na koniec konflikt między samorządowcami. Zabytkowa łaźnia miejska w Zgierzu przyprawia polityków o ból głowy, a mieszkańców o podniesienie ciśnienia. I to nie z powodu gorąca panującego w jej wnętrzu. Jak wygląda sytuacja jednego z najpopularniejszych zgierskich zabytków, sprawdzała Agnieszka Zaręba.
Zabytkowy budynek Łaźni Miejskiej w Zgierzu powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. To jeden z najstarszych tego typu obiektów w Polsce. W okresie drugiej R P Zgierski Zakład Kąpielowy uchodził za wzór nowoczesności.
Uważam, że jest to obiekt naprawdę bardzo pięknie zbudowany osiemdziesiąt lat temu. Bardzo dobrze i odpowietrzony, i dobrze usytuowany, że osiemdziesiąt lat wytrzymał basen bez kapitalnego remontu. Tu płytki w misce basenowej na tarasach są oryginalne, gdzie baseny, które mają po dwadzieścia trzydzieści lat, przechodzą kapitalne remonty. W związku z tym myśl techniczna i wykonawstwo naprawdę było na wysokim poziomie.
Jednak nawet najwyższy poziom techniczny sprzed lat to za mało na współczesne warunki. Po latach eksploatacji obiekt wymaga generalnego remontu dachu, elewacji oraz instalacji cieplnych, wodnych i elektrycznych. Póki co w miejskiej kasie brakuje funduszy na generalną renowację, prowadzone są więc remonty doraźne. Jakie prace remontowe zostały wykonane w wakacje?
No, przede wszystkim odnowienie wszystkich elewacji na terenie tutaj miski, to co widać. Również woda została spuszczona i uszczelniona cała miska basenowa, jeżeli chodzi o fugi i inne, tak żeby to dobrze działało. Mamy dwie łaźnie, i parową, i suchą. Obydwie zostały odnowione i doprowadzone do takiego stanu już dobrego. Odnowiliśmy również kabiny I taki remont, który na, chyba najdrożej nas kosztował kotłowni.
Użytkownicy basenu doceniają walory zabytkowego budynku, zauważają jednak również niedociągnięcia w funkcjonowaniu obiektu.
Ostatnie trzy lata chodzę tutaj na ten basen codziennie i, i podoba mi się to, że jest piękny basen, piękny obiekt, że jest sauna parowa, no i w ogóle, że można chodzić na ten basen, z czym się oczywiście nie mogę pogodzić. Mianowicie, po pierwsze, basen jest brudny. Mimo tego, że sanepid kontroluje tą wodę, nie wiem, czy raz na tydzień, czy codziennie i stwierdza, że woda jest czysta, co potwierdzam, woda jest czysta. Natomiast dno basenu jest usłane różnymi rzeczami, typu piasek, typu jakieś brudy. Dno basenu jest po prostu bardzo brudne.
Byłam świadkiem sprzątania, zamiatania przez ratowników dna basenu w, w poprzednim okresie. Natomiast teraz być może, że, że jakoś to się stało, że trochę piachu na dnie było.
Ale to nie wszystkie uwagi. Brak zamykanych kabin również bywa dla zgierzan niekomfortowy.
Pokoje, powiedzmy, czy te kabiny, w których się przebieramy, one są niezamykane, niezabezpieczone. Jeżeli ja przyjeżdżam samochodem i mam dokumenty ze sobą, chciałbym, żeby te dokumenty były zabezpieczone. W związku z tym chciałbym, żeby te były kabiny zamykane. Jeżeli ja idę na saunę, nie jestem w stanie przypilnować swojej kabiny, czy coś mi nie zginie.
Jest czysto, tak jak powinno być. W kabinach jest odpowiednia ilość miejsca, a to, że pan mówił, że tam nie można zamykać na sejf, po prostu ja nie przynoszę żadnych cennych rzeczy. A poza tym jest tak mało osób na basenie, że widać byłoby, gdyby ktoś wchodził czy no, zaglądał do, do czyjejś kabiny.
No, mnie aktualnie również nie przeszkadza to, że, że nie są zamykane, ponieważ mieszkam blisko i, i jakichś ważnych dokumentów nie zabieram, ale generalnie uważam, że bardzo dobrze, żeby jak najdłużej ten basen funkcjonował.
A to, jak długo będzie funkcjonował w naszym mieście, zależy od kondycji zarządzającej nim spółki, a ta ma w ostatnim czasie problemy finansowe.
Mamy no, kłopot, bym powiedział, jeżeli chodzi o, o powiedział tu bilans e, spółki. Będziemy, mamy, no jesteśmy w trakcie akurat opracowania programu restrukturyzacji, programu wyjścia z tego, będziemy rozmawiali z władzami miasta, bo w tej chwili, no mówię, sytuacja zaczyna być no, poważna, jeżeli chodzi o płynność finansową.
Władze miasta sytuacji komentować nie chcą. Pytania o przyszłość i stan techniczny obiektu pozostawiają bez komentarza. Redakcja Telewizji Centrum będzie nadal monitorować rozwój sytuacji wokół miejskiej łaźni.
Podczas marcowej sesji Rady Miasta w Zgierzu odbyła się burzliwa dyskusja na temat inicjatywy uchwałodawczej mieszkańców. Ostatecznie projekt jednego z samorządowców odrzucono, argumentując, że zgierzanie nie powinni przedstawiać własnych projektów uchwał, skoro mają od tego radnych. Zwolennicy projektu nie złożyli jednak broni i powołali do życia inicjatywę pięćset szesnaście. Kuba Niedziela.
Niewiele brakowało, a bardzo niefortunnie rozpocząłby się pourlopowy sezon w zgierskiej polityce. Porządek ostatniej sierpniowej sesji Rady Miasta miał zostać pozbawiony punktu zapytania mieszkańców. Punktu podobno wprowadzającego chaos i niepotrzebnie wydłużającego obrady. Ostatecznie zapytania przywrócono, ale znów pojawiło się pytanie o relacje między radnymi a wyborcami. Idea, by mieszkańcy Zgierza mogli składać własne projekty uchwał na sesjach bez pośrednictwa radnych, przyświeca twórcom inicjatywy pięćset szesnaście. Oczywiście nie dotyczyłoby to pojedynczych zgierzan, wymagane byłoby zebranie stu pięćdziesięciu podpisów pod projektem uchwały. Nie jest to pierwsza próba przeforsowania tego pomysłu, kilka miesięcy temu radni nie wyrazili na niego zgody.
Wtedy odrzucono ten projekt uchwały w, w marcu, gdy radny Mięsok zgłosił go, ponieważ obawiano się po pierwsze, że będzie bardzo dużo takich projektów uchwał w ciągu roku, że będzie zasypywany i zalewany Urząd Miasta i Rada. Z drugiej strony w, mówiono, że mieszkańcy w ogóle są nie, nie są zainteresowani jakąkolwiek formą aktywności obywatelskiej e, i że e, mają dużo innych narzędzi, na przykład zgłoszenie się, zgłoszenie się do radnego na dyżurze, a niekoniecznie tworzenie własnych projektów.
Ciekawa jest geneza nazwy.
pięćset szesnaście to liczba o jeden większa od największej, jaką zdobył radny w ostatnich wyborach, jeśli chodzi o zdobyte głosy. Z tego powodu chcemy pokazać, że takie aktywności pomiędzy wyborami są ważniejsze niż to, ile osób zagłosuje na danego radnego w wyborach.
Ciekawa, bo wynik wyborczy należał do Agaty Grzelak-Makowczyńskiej, radnej Prawa i Sprawiedliwości, która podczas marcowej sesji była przeciwna inicjatywie uchwałodawczej. Czy nadal podtrzymuje swój sprzeciw?
Lepiej zapoznałam się z programem tej, tego stowarzyszenia powołanego do przeprowadzenia tej uchwały i wydaje mi się z perspektywy czasu, że jest ono raczej słuszne i powinna być taka uchwała w mieście Zgierzu podjęta.
Ponieważ wciąż pojawiają się argumenty, że biuro Rady Miasta zostanie sparaliżowane ilością składanych projektów, jeden z pomysłodawców akcji uspokaja.
Umożliwienie mieszkańcom tej inicjatywy uchwałodawczej nie wprowadza żadnych zmian i chaosu w funkcjonowaniu takiego organu jak Rada Miasta, ponieważ z doświadczenia i z doświadczenia innych samorządów mieszkańcy nie korzystają tak nagminnie z, takiej, z tego narzędzia. Jest to zazwyczaj jedna, dwie inicjatywy w skali roku.
Grupa popierająca inicjatywę pięćset szesnaście rozpoczęła szeroką akcję przekonywania do swojego pomysłu. Odwiedzają radnych podczas ich dyżurów, przychodzą na zebrania rad osiedlowych, które opiniują projekt, zbierają podpisy na ulicach. Czy radni tym razem zagłosują za? O tym przekonamy się na najbliższej sesji.
Klub Historyczny imienia generała Grota Roweckiego w Zgierzu zorganizował wykład Artura Ossowskiego z łódzkiego oddziału I P N u. Wystąpienie pod hasłem Zbrodnie Luftwaffe w regionie łódzkim we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przybliżyło słuchaczom pierwsze dni drugiej wojny światowej. Wykładowi przysłuchiwała się Agnieszka Zaręba.
Na wykładzie Zbrodnie Luftwaffe w regionie łódzkim we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku można było usłyszeć, że Polska stała się pierwszym celem zbrojnej agresji trzeciej Rzeszy. To na polskich równinach pozbawionych większych przeszkód naturalnych Wehrmacht wprowadził w czyn teorię wojny błyskawicznej, która polegała na skoncentrowanych uderzeniach sił prowadzących do przełamania linii obronnej nieprzyjaciela. Miało to umożliwić szybkie opanowanie centrów politycznych, komunikacyjnych i gospodarczych zaatakowanego kraju.
Problemem już na przykład jest atakowanie celów naziemnych, skupisk ludności, które na przykład ucieka. A we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku było to normą, ponieważ wojsko przemieszczało się wraz z ludnością cywilną. Często te polskie formacje były porwane, zatory olbrzymie na drogach. To olbrzymi łatwy łup dla samolotów niemieckich. Sami lotnicy się usprawiedliwiają, są tylko ludźmi, chcą wyprzeć to ze swojej pamięci. W alianckich pamiętnikach to samo.
Tak wyjątkowa lekcja historii cieszy się wśród zgierzan dużym zainteresowaniem.
Jest ponad osiemdziesiąt osób, nie wiem, być może nawet sto. W każdym razie brakło nam krzeseł. No. Nie, nie są to tylko dzieciaki i młodzież, ale też przyszło kilku, kilkudziesięcioro osób dorosłych.
Okazję do uczestniczenia w nietypowej lekcji historii wykorzystują zgierscy nauczyciele,
Przede wszystkim przychodzę tu z młodzieżą. Jest to dla nich świetna okazja, aby poznać historię, tak jak dzisiaj tu przede wszystkim historię lokalną, historię regionu. I muszę powiedzieć, że młodzież bardzo często uczestniczy w spotkaniach. Zresztą przekrój wiekowy jest tutaj bardzo duży, mamy tu ludzi starszych, ludzi młodszych. Warto przyjść, wszystkich zachęcam. Ciekawe spotkania, prelegenci, którzy tym się zajmują, przedstawiają tu bardzo ciekawe materiały, przyjeżdżają zarówno z Biura Edukacji Publicznej, tak jak dzisiaj właśnie dzisiejszy wykład, ale i z różnych innych jednostek uniwersyteckich i innych ciekawe materiały, nieznane fakty.
które zachęcają młodzież do poznawania historii regionu.
Przychodzimy tutaj na te odczyty z naszym nauczycielem od historii.
Kiedy zaczęto
Przychodzimy dosyć regularnie, są one tam organizowane tak trochę w szkole.
wielkie aglomeracje ewakuować, szczególnie kobiety, ale zwłaszcza dzieci.
Myślę, że warto tutaj przychodzić, bo można się dowiedzieć czegoś więcej niż tylko na lekcjach. I są one bardzo ciekawie prowadzone.
Dlatego władze tutaj w Łodzi
I dowiadujemy się tutaj ciekawych rzeczy o historii polskiej, czyli w sumie naszej ojczyzny.
nakazały rodzicom przygotować, pobierać z Urzędu Miasta
Czy jest coś, co szczególnie zapadło Ci w pamięć?
No, z dzisiejszego odczytu na przykład to, że nie wiadomo, czy druga wojna się zaczęła na Westerplatte, czy w Wołyniu.
prostokątne płótno, nieduże, i kopię ołówki. Takie płótno należało.
Klub Historyczny imienia generała Stefana Roweckiego Grota w Zgierzu jest jednym z ośmiu klubów w okręgu łódzko-kaliskim działających pod patronatem Instytutu Pamięci Narodowej i Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej.
Niespodziewana śmierć Gary'ego Moore'a, słynnego gitarzysty, autora przeboju Still Got the Blues, pogrążyła fanów rocka w żałobie. Szczęśliwie ojcowską tradycję kontynuuje syn Gary'ego, Jack. Czy jest on równie utalentowany? O tym mogli przekonać się uczestnicy koncertu w Miejskim Ośrodku Kultury.
Środa, dwunastego września, Miejski Ośrodek Kultury w Zgierzu. Tego dnia na scenie sali teatralnej imienia Artura Mikulskiego występował niezwykły zespół. Łukasz Gorczyca, Tomek Dominik, Oleg Górny i on. Szczególnie zapowiadany, ale będący swego rodzaju zagadką Jack Moore, syn znakomitego gitarzysty Gary'ego. Publiczność na pewno zadawała sobie pytanie, czy młody, dwudziestoczteroletni muzyk będzie w stanie udźwignąć legendę swojego ojca. Czy nie będzie to odcinanie kuponów od słynnego nazwiska? Uprzedźmy odpowiedź.
Chłopak sprawia wrażenie i na pewno taki jest, jest szalenie skromny. Niemalże na początku nie ruszał się na scenie, ale chodziły mu palce, a o to chodzi, bo wydobywał fantastyczne dźwięki z tej gitary. Rewelacja.
To dorosły człowiek i, i pracuje na swój własny imidż, na swój własny obraz artystyczny. Z tego co wiem, to w marcu w dużej wytwórni wychodzi jego płyta. Grywa z takimi tuzami jak John Bonamassa. Występował też z Thin Lizzy. No, umie grać.
Było rzeczywiście dobrze, Jack doskonale wkomponował się w zespół, nie odstawał od niego technicznie, ale też nie udawał lidera. Siła muzyki na środowym koncercie wynikała ze wspaniałej współpracy perkusji, basu i gitar. Te dwa ostatnie instrumenty toczyły ze sobą przez cały koncert piękny dialog. Zresztą posłuchajcie Państwo. Po występie czas na podsumowania i tradycyjną dla środowych koncertów lampkę wina.
Yeah, I really love playing tonight.
Nie pytaliśmy jak wszyscy o ojca, interesowało nas, jak doszło do spotkania Irlandczyka z polskim zespołem.
Like, it's been great being in Poland. And uh, yeah, it's, it's always great playing in front of Polish crowd. Uh, Lucas, I um, I knew from playing a few gigs with uh, with another friend, Ian, and uh, I met him in Ireland, and he told me, you know, come over here and we'll do another few gigs. So that's how I met him.
Czy mają podobne gusty?
Ja myślę, że gdzieś spotkaliśmy się po środku, bo to było trochę... On w ogóle nie chciał grać numerów swojego ojca, więc zagraliśmy tylko jeden albo dwa. Z wiadomych względów, bo to jest jakby świeża sprawa <clears throat> dla niego. Publiczność jest albo która rozumie to, albo która tego nie rozumie, bo sztuka jest...
A dzisiaj jaka była?
Mam wrażenie, że publiczność była właściwa. Że ci, co, co, co chcieli to, tej muzyki posłuchać, po prostu przyszli.
Jest nadzieja, że Jack jeszcze odwiedzi Polskę, na początku przyszłego roku wydaje płytę i już myśli o trasie koncertowej.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowali dziś dla Państwa dziennikarze programu lokalnego. Tuż po wydarzeniach gość tygodnia, po gościu Kuba Niedziela zaprasza na lokalny przegląd prasy, a tuż po przeglądzie Agnieszka Zaręba i relacja z wystawy dogów niemieckich. Proszę o pozostanie z nami. Dziękuję za uwagę.